Zakończyła się dwudziesta edycja Wakacji z Futbolem dwa tysiące dziewiętnaście imienia Adama Gołąba. Zwycięzcami tegorocznego turnieju okazali się zawodnicy z drużyny Joga Bonito. Drugie miejsce przypadło Wolnym Strzelcom, zaś trzecie zespołowi Laga w Przód. Spotkania finałowe były niezwykle emocjonujące, a cały turniej stał na dobrym poziomie sportowym.
Zawodnicy grali bardzo fair i chwała im za to. Bardzo udany turniej, super zwieńczenie, bo finał naprawdę są na bardzo wysokim poziomie, był bardzo wyrównany. Zresztą świadczy wynik o tym, że Joga Bonito wygrało jedną bramką pięć cztery, a tak naprawdę niewiele zabrakło, żeby doszło do rzutów karnych.
Oprócz nagród zespołowych, organizatorzy jak co roku przyznali trzy nagrody indywidualne: króla strzelców, najlepszego bramkarza oraz M V P turnieju. Najlepszym strzelcem okazał się Maciej Żądło z drużyny Wolni Strzelcy, bramkarzem Adrian Grabowski, także z ekipy Wolni Strzelcy, a za cały przebieg turnieju wyróżniony został Kuba Fibakiewicz z Joga Bonito.
Trzeci raz gramy w Wakacje z Futbolem, drugi raz nam z rzędu okazało, udało się wygrać. No jesteśmy na pewno bardzo zadowoleni i cieszymy się, że mogliśmy wziąć w tym udział, no bo naprawdę świetny turniej, fajnie się grało. My z kolegami z drużyny znamy się już bardzo długo, teraz pogłębiliśmy naszą przyjaźń ze szkoły. No i właściwie my, to, my przynajmniej raz w tygodniu gramy sobie towarzysko w piłkę, także mamy trochę zgrania, no i na, na pewno robimy to dlatego, że nam to sprawia przyjemność, a no i to jest nasz główny powód grania w piłkę, a fajnie nam to się udaje i cieszymy się z tego.
Organizatorami turnieju Wakacje z Futbolem był Urząd Miasta Kielce we współpracy z redakcją Gazety Wyborczej. Do turnieju przystąpiło w tym roku trzynaście zespołów.